Czasem trzeba cudu, żeby miesiąc przeżyć, albo choćby dzisiaj w jutro lepsze wierzyć. Czasem trudniej jest niż kiedyś się myślało. Czy to strach, czy deszcz, czy miłości za mało? Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach niebo nosisz ziemski kurz.
Dzień 16. Józefie Najsprawiedliwszy. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. W tych słowach zawiera się moment centralny biblijnej prawdy o świętym Józefie. Moment, do którego przede wszystkim nawiązują ojcowie Kościoła. W tych okolicznościach mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Józef nie wiedział, jak ma się zachować wobec cudownego macierzyństwa Maryi. Szukał zapewne odpowiedzi na to dręczące go pytanie, ale nade wszystko szukał wyjścia z trudnej dla siebie sytuacji. Gdy więc powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zachodzi bliska analogia pomiędzy tym zwiastowaniem w zapisie Mateuszowym, a tamtym Łukaszowym. Zwiastun Boży wtajemnicza Józefa w sprawę macierzyństwa Maryi. Ta, która zgodnie z prawem była mu poślubiona, pozostając dziewicą, stała się w mocy Ducha Świętego matką.
Gdy przyjdzie na świat syn, którego Maryja nosi w swym łonie, winien otrzymać imię Jezus. Było to imię znane wśród Izraelitów, czasami nadawane synom. W tym wypadku jednak chodzi o syna, który zgodnie z Bożą obietnicą wypełni całe znaczenie tego imienia. Jezus, Jehoszua znaczy Bóg, który zbawia. Zwiastun zwraca się do Józefa jako do męża Maryi, do tego, który w swoim czasie ma nadać takie właśnie imię synowi, który narodzi się z poślubionej Józefowi dziewicy nazaretańskiej. Zwraca się więc do Józefa, powierzając mu zadania ziemskiego ojca w stosunku do syna Maryi. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Wziął ją razem z całą tajemnicą jej macierzyństwa, razem z jej synem, który miał przyjść na świat za sprawą Ducha Świętego. Okazał w ten sposób podobną jak Maryja gotowość woli wobec tego, czego odeń żądał Bóg przez swojego zwiastuna. Adhortacja apostolska Ojca Świętego Jana Pawła II Redemptoris Custos o świętym Józefie i jego posłannictwie w życiu Chrystusa i Kościoła. Módl się o to, abyś, podobnie jak święty Józef, potrafił w sytuacjach, kiedy nie wiesz, jak się zachować, odnosić się zawsze do Boga, który widzi więcej i który ma dla ciebie plan na twoje życie. Poproś o dar odpowiedzialności za osoby powierzone twojej opiece.
Anioł przypomniał świętemu Józefowi o tym, że pochodził on z królewskiego rodu Dawida. Podziękuj Panu Bogu, że poprzez przelaną na krzyżu krew Chrystusa zostałeś włączony do królewskiej rodziny Jezusa, a On nie nazywa ciebie sługą, lecz przyjacielem. Anioł, przychodzący do świętego Józefa, na początku powiedział do niego: nie bój się. Poproś, aby w momentach największego, najbardziej paraliżującego strachu Pan Bóg ochraniał cię przed lękiem i dawał ci, poprzez innych ludzi, znaki swojej obecności. Święty Józef ufał Maryi bezgranicznie, nawet nie rozumiejąc do końca, do czego ona i on zostali zaproszeni przez Pana Boga. Przez wstawiennictwo Józefa Najsprawiedliwszego proś o łaskę zaufania wobec swojego współmałżonka i usunięcie z serca wszelkiej podejrzliwości i zazdrości. Powitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna. Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem.
O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.
Frapujący moment, kiedy właściwie na całym naszym globie, w różnych miejscach, bo przeżywamy te rekolekcje z różnych miejsc, w pewnym momencie jesteśmy zaproszeni do medytacji, czyli do takiego wyciszenia serca, do pozwolenia, żeby Pan Bóg do nas przemawiał, żebyśmy mogli tam spotkać świętego Józefa. To bardzo ważny moment w naszym programie rekolekcyjnym. Chcemy zatrzymać się. Dzisiaj chcemy przypomnieć, o jakich cnotach mówi litania do świętego Józefa, bo chcemy Józefa właśnie też od tej takiej bardzo praktycznej w budowaniu relacji chcemy świętego Józefa poznać. A więc Józefie najsprawiedliwszy, ale także Józefie najczystszy, najroztropniejszy, najmężniejszy, najposłuszniejszy i najwierniejszy. 6 cnót, czyli takich stałych dyspozycji do czynienia dobra. Dlaczego to określenie, ten przyrostek naj? Dlatego, że to określenie naj zbiera pobożność XIX-wieczną i wcześniejszą, mówiącą o tym, że osoba ze świętej rodziny musi być naj. To jest taki wyraz pobożności. W dzisiejszych czasach mówimy o Józefie Sprawiedliwym, to wystarczy. Ale wtedy chciano jeszcze bardziej podkreślić, to pokazało jeszcze większy szacunek do Józefa. A więc spróbujmy zastanowić się, co to znaczy Józefie najsprawiedliwszy. Trzeba powiedzieć tak, że w Ewangelii Mateusza w momencie zwiastowania Józefowi jest opisana właśnie jego sytuacja, jego niepewność. I Pismo Święte, ewangelista Mateusz mówi, a Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Józef rzeczywiście musiał rozstrzygnąć w swoim sercu sytuację bardzo trudną, bardzo wątpliwą, bo problem był jednoznaczny. Józef nie był biologicznym ojcem Jezusa. Józef nie chciał kłamać. Józef po prostu chciał stanąć w prawdzie. I ta jego sprawiedliwość spowodowała, że miał ogromny dylemat. I można powiedzieć tak, że sprawiedliwość Józefowa w ujęciu Józefowym właściwie polega na działaniu na swoją szkodę ale z wielkim szacunkiem w odniesieniu do prawdy i do faktów. Sprawiedliwość jest taką trwałą i stałą wolą oddania Panu Bogu i człowiekowi tego, co się mu należy. Rzymski prawnik Ulpian powiedział tak: sprawiedliwość jest stałą i niezmienną wolą przyznania każdemu należnego mu prawa. Natomiast sprawiedliwość w rozumieniu żydowskim niewiele odbiega od tych dwóch poprzednich definicji, ale ona była, ta definicja była jeszcze bardziej religijna. Sprawiedliwy to znaczy cadik, to znaczy ktoś, kto z jednej strony jest pobożny, z drugiej strony jest bardzo pokorny w patrzeniu na siebie w odniesieniu do Pana Boga i właśnie jest sprawiedliwy. Święty Józef, określony w Ewangelii sprawiedliwy, oznaczał cadyk, to znaczy był tym, który przeżywał relacje z Panem Bogiem bardzo głęboko, znał doskonale prawo i był w tym wykonywaniu tego prawa i miłości do Pana Boga był bardzo pokorny. I dlatego cadyk w tamtym czasie to był człowiek mądry, nie musiał być przewodniczącym synagogi. To był człowiek, do którego ludzie przychodzili po to, żeby się poradzić i w sprawach bożych, ale także w sprawach życia codziennego. I taka osoba miała sławę, która roznosiła się po okolicy. Wszyscy mówili, idźcie do Nazaretu, tam jest Józef, który z pewnością bardzo dobrze wam poradzi. Kiedy tak myślę o tej cnocie sprawiedliwości, to myślę, że ta cnota zawsze była passé, to znaczy zawsze była taka trochę staroświecka, taka trochę trącąca taką duchową elegancją, ale na którą stać tylko bardzo niewielu ludzi. Teraz właśnie w parafii Wrzącej Wielkiej prowadzę rekolekcje z błogosławionymi małżonkami Quattrocchi i tam jest błogosławiony małżonek. Przypomnijmy krótko, że błogosławionych małżonków Marię i Luigiego beatyfikował tę parę małżeńską Jan Paweł II w 2001 roku, 21 października. Wyniósł na ołtarze, między innymi dlatego, że Luigi był właśnie takim staroświeckim, eleganckim dżentelmenem, którego stać było na sprawiedliwość. On był prawnikiem, był kandydatem na głównego prokuratora Włoch, człowiek o rozległej wiedzy, ale człowiek bardzo pokorny, równocześnie pobożny I równocześnie bardzo sprawiedliwy. Kiedy działał w latach 30., miał do dyspozycji samochód służbowy. Taka drobnostka, powiedzmy, samochód służbowy. Ale on nigdy go nie użył do celów prywatnych. Myślę, że takim literackim odniesieniem człowieka sprawiedliwego, trochę czasami wyśmianego, jest poniekąd Don Kichot. Myślę, że kiedy myślimy o świętym Józefie, to powinniśmy również sięgać do Słowa Bożego. Jak na przykład prorok Ezechiel, za chwilę zobaczymy tekst, jak prorok Ezechiel widział sprawiedliwość. I kiedy przyłożymy postać świętego Józefa do tej definicji sprawiedliwości, zobaczymy, że ta definicja bardzo pasuje do naszego świętego, z którym tak chętnie się spotykamy. Ktokolwiek jest sprawiedliwy i przestrzega prawa i sprawiedliwości, oczu nie podnosi ku bożkom, nie krzywdzi nikogo. Zwraca zastaw dłużnikowi, nie popełnia rozboju, łaknącemu udziela swego chleba, nagiego przyodziewa szatą, nie uprawia lichwy, nie żąda odsetek, odsuwa swą rękę od nieprawości, sprawiedliwie rozsądza między jednym człowiekiem a drugim, stosuje się do moich ustaw i zachowuje wiernie moje przykazania, postępując sprawiedliwie. Ten na pewno żyć będzie. Wyrocznia Pana Boga. Biblia mówi, że sprawiedliwość Boga leży bardzo blisko miłosierdziu Pana Boga. Jahwe jest łaskawy i sprawiedliwy i Bóg nasz jest miłosierny. Jahwe strzeże ludzi pełnych prostoty. Byłem bezsilny, a On mnie wybawił. Myślę, że właśnie tak skrojona sylwetka Józefa Sprawiedliwego, świętego Józefa Sprawiedliwego pobudza nas do tego, żebyśmy weszli na taką drogę. Być może drogę, gdzie w naszym środowisku nagle staniemy się zupełnie sami, gdzie będziemy być może wyśmiewani, że jesteśmy ludźmi, którzy nie korzystają z pewnej okazji. Ale my nasze postępowanie musimy zawsze mocować jednak w odniesieniu do prawdy i do faktów, które nas dotyczą. Nie możemy iść z duchem tego świata, gdzie kłamstwo, gdzie sondaże, gdzie badanie opinii publicznej wyznacza sposób postępowania ludzi. Nie, my odnosimy się do prawa obiektywnego, prawa naturalnego, które zostało spisane przez Pana Boga w Jego Słowie. I dlatego, tak jak święty Józef, chcemy nawet w sytuacji trudnej, granicznej, gdzie trzeba, tak jak on, decydować o losie swoich najbliższych, o rozstrzygnięciu różnych spraw. Chcemy zawsze to robić w pełnej prawdzie. Święty Józefie, opiekuj się nami w takich momentach, żebyśmy nie stchórzyli, żebyśmy nie byli jak ludzie, którzy bardzo często tracą twarz, tracą honor tylko dlatego, że chcą żyć według tej opinii, którą inni mają na ich temat. Dlatego w tych intencjach o to, żebyśmy byli sprawiedliwi, żebyśmy mieli taką trwałą skłonność do oddawania Panu Bogu i człowiekowi tego, co się mu należy. Panu Bogu należy się nasza wdzięczność i chwała, a człowiekowi należy się szacunek i dostrzeżenie go w jego sytuacji. I w odniesieniu do prawdy to będzie budowanie właśnie takiego pomostu powiększającego przestrzeń dobroci i miłości wokół nas. Dlatego teraz odmówmy litanię do świętego Józefa. Właśnie przez moment, kiedy będzie tablica z logo naszej rekolekcji, pomyśl i poproś dla siebie o taką bardzo trwałą sprawiedliwość.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Przesławny potomku Dawida.
Módl się za nami.
Światło patriarchów.
Módl się za nami.
Oblubieńcze Boga Rodzicy.
Módl się za nami.
Przeczysty stróżu Dziewicy.
Módl się za nami.
Żywicielu Syna Bożego.
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa.
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny.
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie Najroztropniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najmężniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy.
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości.
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa.
Módl się za nami.
Wzorze pracujących.
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego.
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic.
Módl się za nami.
Podporo rodzin.
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych.
Módl się za nami.
Nadziejo chorych.
Módl się za nami.
Patronie umierających.
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych.
Módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki i Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
I wspólnie módlmy się jeszcze. Pomnij o najczystszy oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać.
Amen.
Amen. Czas naszej modlitwy dobiega końca. Chciałoby się więcej, chciałoby się dłużej, ale myślę, że ten czas rozłożony właśnie w 33 dni powoduje, że lepiej w takich porcjach modlić się i dowiadywać się o świętym Józefie. I dlatego kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Chciałbym bardzo serdecznie Was pozdrowić, podziękować za wspólną modlitwę. Tak jak dzisiaj na stronie zobaczyliście, już umieszczamy świadectwa w postaci postów. Niech to będzie taki sygnał, że oto święty Józef działa w naszych sercach. Tak ostatnio, chyba pół godziny przed spotkaniem dostałem SMS-a, że dziecko, które jest jeszcze pod sercem matki, że kłopoty zdrowotne jakby no, już zostały przezwyciężone. Ja odpisałem, że święty Józef, ta osoba odpisała, że ogląda właśnie nasze rekolekcje i modli się razem z nami. Myślę, że właśnie to są te momenty. Dla takich momentów warto się spotykać i jednoczyć się wokół świętego Józefa. On nas zawsze zaprowadzi do Matki Najświętszej i do Pana Jezusa. Dlatego chcę Was pobłogosławić na tę noc. Chcę Wam życzyć, żeby święty Józef poprawił Wam poduszkę, jak się będziecie kładli spać.
I życzyć takiego spokojnego bycia, spokojnego funkcjonowania. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Z Panem Bogiem dobranoc, do zobaczenia jutro.
Czasem trzeba cudu, żeby miesiąc przeżyć, albo choćby dzisiaj w jutro lepsze wierzyć. Czasem trudniej jest niż kiedyś się myślało. Czy to strach, czy deszcz, czy miłości za mało? Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski kurz. Czasem trzeba cudu, żeby miłość przeżyć, by ją spotkać i się samym sobą zmierzyć, by mieć wiarę, że pod koniec będzie lepiej. Chociaż człowiek całe życie jest człowiekiem. Czasem trzeba płakać, by zrozumieć więcej. Choćby tyle, że się myli własne serce. Zwykle trzeba cudu, żeby znów zaufać. Człowiek tyle razy sam siebie oszukał. Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo unosi ziemski kurz. Co dzień o siłę do życia wzdychamy, w nagłych potrzebach piszemy telegramy. Najtrudniejsze sprawy powierzone Tobie stają się proste, jak od dziecka odpowiedź. Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na stopach w niebo wnosisz ziemski kurz. Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę, na W niebo wnosisz ziemski kurz. Święty spraw codziennych, jak chleb do szkoły i zniszczony mur. Święty spraw najzwyklejszych, dobrze ci znany, pobłogosław trud. Święty spraw największych, jak śmierć i miłość i ten życia bieg. Święty spraw najzwyklejszych, dobrze ci znany, pobłogosław trud. Dobrze ci znany, pobłogosław trud.